Cześć kochani, siemanko, witajcie. Yo! Ja nazywam się Kamil Przystał, jestem zawodowym aktorem, absolwentem Akademii Teatralnej w Warszawie. Co ja tutaj robię? Co nagrywam? Co się będzie działo? Już wyjaśniam. Przyszedł do nas koronawirus. No niestety, pandemia COVID dziewiętnaście, był lockdown, zamknięcie w domach. Jest jak jest, musimy sobie radzić. Kochani, na ten czas Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego ogłosiło konkurs stypendialny Kultura w sieci. I to właśnie jest to. Co będziemy robić, jak będziemy działać? Przez najbliższe trzy miesiące, czyli sierpień, wrzesień i październik, będę publikował dla Was filmiki z zajęciami ruchowo-pantomimiczno-sensorycznymi. Będą to zajęcia, będą to propozycje spędzania wolnego czasu, będzie to pewien rozwój ruchowy, będzie to po prostu dobra zabawa. Dla kogo robię te filmy? Kochani, yy, głównymi odbiorcami mam nadzieję, że będą dzieciaki. Jaki zakres wieku? Od trzech lat aż do osiemnastu, jeżeli uznajemy, że osiemnaście lat to początek dorosłości. Ale te filmy dedykuję oczywiście także rodzicom, którzy chcą, aby ich pociechy rozwijały się ruchowo, poznawały swoje ciało, ale także rodzice mogą je poznawać, ponieważ myślę, że oni z tych zajęć też wyciągną wiele dobrego. Ale także ciocia, wujek, babcia, dziadek. Górna granica wieku? Określmy ją sobie jako sto pięćdziesiąt jeden lat. Co dokładnie będziemy robić? Będzie tutaj, kochani, pantomima, to na pewno. Będzie tu ogólnie rozumiany ruch, zajęcia ruchowe. Zajęcia ruchowe pomagające nam poznać nasze własne ciało. Ja nie będę się skupiał na swoim ciele, tylko ja bym chciał, żebyście to wy skupili się na swoim ciele, żebyście je poznali, podotykali swoje ciało, zobaczyli, jak ono pracuje, co się z nim dzieje, co można z nim zrobić, jakie macie ograniczenia i jak te ograniczenia zniszczyć i iść dalej do przodu. Będą także zajęcia sensoryczne. Właśnie dla tych najmłodszych dzieciaczków, trzy latka, trzy do sześciu lat, zajęcia sensoryczne. Będziemy dotykać wiele różnych przedmiotów, które macie we własnym domu. Nawet nie wiecie, jak fajne rzeczy macie w domu, dzieciaki. Ja wiem, że trzy sześć lat to może nie możecie sami oglądać mm, filmów w internecie, ale pod okiem dorosłych jak najbardziej. I to będzie bardzo, bardzo potrzebne. Dorośli przy tych zajęciach sensorycznych. Będziemy bawić się czymś kleistym, czymś tłustym, zimnym, ciepłym. Będziemy doświadczać tego wszystkiego na własnym ciele. Będzie to naprawdę fajna rzecz. Kilka filmów będzie teoretycznymi wykładami na temat pantomimy w Polsce i na świecie.
Nie przesadzajmy, kochani, że kilka. Jeden, góra dwa filmy będą po prostu taką teorią wprowadzającą Was w świat pantomimy, jej historii. Będziemy także łączyć się na Zoomie. Tam mam nadzieję, że także Wy pokażecie to, co potraficie i będziemy się nawzajem widzieć, będziemy mogli rozmawiać, dyskutować i, i omawiać to, co wcześniej widzieliście w filmikach. Będzie także niespodzianka. No ale jak to z niespodziankami bywa, niestety w tym momencie krótko o mnie. Nazywam się Kamil Przystał, jak już mówiłem zresztą, e, ukończyłem Akademię Teatralną w Warszawie na Wydziale Aktorskim. Poza grą e, w teatrze, w filmie, w serialu, w reklamach zajmuję się także pantomimą, ruchem. Prowadzę warsztaty, zajęcia pantomimiczno-ruchowe, sensoryczne. E, Występuję jako mim na wielu eventach, imprezach głównie zamkniętych. E, Chodzę na szczudłach, żongluję, animuję dzieciaki, dorosłych. Nie ograniczam się, naprawdę, naprawdę jest tego, jest tego dużo. To jest moja pasja, kocham to i robię to od ponad szesnastu lat. Yy, Mając niespełna czternaście lat, zacząłem swoją przygodę w Tychach, w amatorskim Teatrze Ruchu i Pantomimy Migreska. Pozdrawiam serdecznie wszystkich Migreskowiczów. To są fantastyczni ludzie. Yy, kochani, tam zaraziłem się pantomimą i, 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 i tak ona we mnie weszła po prostu, że cały czas jest i, i nie przestaje mnie zaskakiwać, cieszyć, radować i uwielbiam po prostu tę pasję rozdawać wszędzie w koło. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o moich pantomimicznych przygodach, zapraszam Was do filmiku, który jest na YouTubie. Link będzie poniżej w opisie tego filmu. Tam jest materiał czterdzieści minut o mojej właśnie pantomimiczno-ruchowej zajawce, o tym, jak zaczynałem i o tym, co robię teraz. Dość gadania, ruszamy do działania! Sio! Fu.